Jak się bawisz na tym festynie?
Dobrze.
A co tu fajnego można robić?
Na przykład strzelasz z łuku albo skakasz na takich trampolinach.
I to jest fajna zabawa?
Fajna.
Trafiliśmy na szczęście na okno pogodowe, bo gdzieś tam niby miały być opady, a tu proszę, wspaniale, nie pada, jest cudowna muzyka, atrakcje dla dzieci, także rewelacja.
Rada Dzielnicy Skłodowskiej-Curie, Rada Dzielnicy Kopernik oraz Kotarbińskiego razem organizują trzecią edycję Festynu Trzech Dzielnic dla naszych mieszkańców. Jest bardzo dużo atrakcji dla dzieci, są zjeżdżalnie, jest malowanie twarzy. Dla dorosłych można zobaczyć samochody, dla każdego coś dobrego. Można zjeść, napić się, potańczyć.
Mąż powiedział, że zabieramy wnusie, bo jest festyn właśnie koło basenu na Koperniku. No i jesteśmy.
Jak ty się bawisz, powiedz mi?
Fajnie.
I byłaś na malowaniu twarzy?
Tak.
I co masz namalowane na twarzy?
Króliczka.
Przepięknie jest, widzę, że dużo atrakcji dla dzieci. No i potańczymy na pewno, bo muzyka to podstawa, to jest muzykoterapia.
Fajnie, dopiero co przyszliśmy, ale byliśmy już na dmuchańcu. I cieszę się, że po prostu nasza kuzynka przyszła.
A ty jak się bawisz?
Fajnie.
A pogoda wam nie przeszkodziła?
Nie.
Ja myślę, że jest to bardzo dobra inicjatywa. Generalnie w Zabrzu mało jest takich inicjatyw. Mieszkam tu od dziecka, więc jak zauważyłem, że jest tak dużo atrakcji w jednym miejscu, no to po prostu zabrałem dzieci i bez względu na pogodę przyjechaliśmy. Fajne miejsce, super.